Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale R_Frost, w którym grubo zaczniemy sobie w końcu mody. Ogólnie ten, kto nie wie, czym są mody do Minecrafta, już pokazuję. Jeśli masz tego Minecrafta, to wchodzisz sobie w rynek i tutaj masz takie takie ogólnie takie przemiany świata, że jeśli jest coś taka planetka, widzicie, tutaj gdzie mam myszkę, to jest, że to jest świat. A jeśli jest na przykład coś takiego, to jest zmienienie tekstur. Jeśli się nie mylę, ale nie jestem pewny, bo ja tak czegoś takiego nie mam akurat. I jeśli jest taki wieszaczek, to oznacza, że to są właśnie takie skóreczki. Więc jak już wiecie, to są mody. A jeśli chociaż troszkę pojmujecie, to teraz tworzymy nowy świat i bierzemy sobie dodatek iskrzące moby. I to jest, on chyba, no tak, chyba się wczoraj albo dzisiaj pojawił w grze. No i ja go sobie oczywiście od razu pobrałem, bo jeśli jest za darmo, to totalnie za darmo to wszystko tam jest. I sobie pobierasz. MB T i TT. Ale przechodząc. Ja jeszcze na tym modzie nie grałem, więc to też będzie dla mnie niespodzianka. Co na tym modzie w ogóle będzie. I wchodzimy na świat. Jesteśmy. Mamy jakąś książkę. Jakaś książka. Okej. Welcome. Discover free 10 cute pets. Tame them, dress them up and make them do tricks. And pets naturally spawn around round and world and which with one Wandering Pet Traders. Connect Pets, Spawning, Taming, Trade, Kufits. Pets. Pets. Malumind, Malamute, Shiba Inu, Siamese, Siamese, Scottish Fold, Guinea Pig, Hedgehog, Chameleon, Tortoise, Capybara, o, to się zaczyna robić grubo, i T-Rex. I tutaj jak oswoić taki? Okej, 4 skóry równa się obrąża. Ryb. Trzeba mieć jakieś... Okej. Następna strona. Dress up your pet and still craft a wide range. Czekajcie, to jest trochę za głośno. O, troszkę ciszej. Range of outfits from the fancy top hat to the superhero quit. Spark Universe. A jak to teraz tak jakby schować? A, czyli my to teraz zostawiamy, powiedzmy. O, widzę jeża. Widzę jeża. U, chyba mamy już pierwszego takiego specjalnego moba. I tutaj mamy pszenicę. Nie wiem czemu, ale mamy. Okej. I to się nam przyda do oswajania. Jeden cukier sobie weźmy. A może jednak dwa na zapasik. I teraz brakuje nam jeszcze kości. Dwóch kości, schaba i siana. Dokładnie tak. Żeby kogoś oswoić, żeby na przykład jakiegoś pecika oswoić. A żeby Nie, chyba go się tak ulecza. A swoje trzeba 4 skóry. No, nie pamiętam już. Nie, nie pamiętam, tylko... No, ale okej. Tutaj widzę, jest rzadka jaskinia. Więc poszukajmy w niej szkieletów, choć nie wiem, czy w ogóle z niej wyjdę. Dobra, chyba jednak bym wolał nie ryzykować. Póki co, bo słyszeliście tamte dźwięki. Nie brzmią zachęcająco. I teraz... Aj. O. Nie no, spadłem. Czuję się jak w parkurze. Dobra. I przechodząc do rzeczy, widzowie. Ja osobiście chciałbym znaleźć kapibarę. Co to za tama? No to była tama. Dobra, ale ja osobiście bym chciał znaleźć bardzo kapibarę. Więc pójdźmy gdzieś głębiej w las. O, wilczek mamy. Mamy wilczka. A, i te jagódki cię biją. Biją się biją. Naprawdę nie lubię tych jagódek. Ale je też można jeść, więc nie są aż takie nieprzydatne, powiedzmy. Nieprzydatne, ale ja szukam krowy. Co tam jest? A, drzewa, okej. Ja osobiście szukam krowy, żeby zdobyć skórę. I schaba. Schab, siana, skóra. To są wszystkie rzeczy, które bym na razie chciał. I weźmy sobie na razie bym tam nie szedł, powiem wam. Tutaj sobie zjem. O. Uuu. Ej, na lodzie się serio można mocno skakać. Dobra, ale gdzie jest jakaś krówka? Jakąś krówkę potrzebuję. Normalną krówkę. Oj, chyba będzie trudno znaleźć krówkę i... A... Tak! To jest specjalny mobek. Jakiś kotek. Tak, zdecydowanie kot.
Dobra, przechodząc... A może... Dobra. Zabiję owce dla jakiegoś jedzonka, bo tymi jagodami to się nie wyżywię cały czas. A. Okej. Ach. Chyba ten baraninek, ta owieczka nie była zadowolona, ale to dla dobra odcinka. Dobra, nie żartowałem. Po prostu trzeba to robić. Matko, ten kot nie daje mi spokoju. Gdyby on był czarny, to bym już nie żył. Dobra. Wspinam się na górę. I tak jakby poszukajmy jakichś szkieletów. Choć chyba będzie trzeba poczekać na noc. Bo naprawdę w dzień szkieletów to szukać nie warto w sumie. Więc ja na razie się wespnę na tą górę. O, mam wilka. I tutaj nie wiem, czy znajdę krowę. Na razie żadnej krowy nie widziałem. Niestety. Pech. Ech. Nie wiem, co tutaj robi, ale to chyba było zwalone drzewo, tak się uformowało w teksturach. I powiedzmy, że zamiast obejść górę się na nią... Dobra, serio, lepiej się było na nią... O! Tam to chyba my już krowę znajdziemy. A tam to chyba jakiś... Nie wiem, czy się mylę, czy nie, ale kiedyś, gdy grałem, to na takim biomie... Oj, przepraszam. To na takim biomie była właśnie wioska i tam gdzieś na dole była wioska. Tam gdzieś na dole była wioska. O, z tego można robić barwniki. Okej, to spoko, spoko, barwnik można sobie z tego robić. Ale powiedzmy, są owce, ale są jakieś krówki. Jest koń. O, z konia... Nie, to jest osioł. Osła chyba też można... O, jak bardzo mam bardzo mało życia. Lepiej sobie to... Nie chcę tego zasiadać. Matko, ten kot nie daje spokoju.
Jeszcze jeden kot, matko. Oj, hej, jaki fajny. Patrzcie, jaki słodziak. Dobra, osioł, daj mi jakąś skórę. O, mam taki słodki kotek. Nie chcę ciebie, kotku. Osioł, daj mi skórę. Pad. Pad mi stąd, osioł, pad. Jeszcze nic nie wpadło. Okej. I teraz jest noc. Najbardziej niebezpieczna część w Minecrafcie. Czemu ja to... Oj, oj. O nie, creeper. Creeper koło mnie. Ja go oczywiście nie zauważyłem. Tutaj jest jeszcze zombiak. I ja szczerze mówiąc powinienem sobie zrobić łóżko, ale oczywiście nie mam z czego, bo nie mam craftingu. Ho, biedny ja. Co ja teraz zrobię? Oj. Co ja teraz zrobię, widzowie? Czy ktoś za mną podąża? Tak, pająk. Pająk za mną podąża. Pająk za mną podąża. Help, guys. Dobra, na razie bym sobie wszedł do wody. Tak na razie. I sobie zjem baraninkę. Dobra. Proszę, żeby gdzieś tutaj była jakaś krowa. Nie znalazłem krowy, ale znalazłem creepera i dwa creepery i endermana. Zamiast krowy dostaję dwa creepery i ender... Jeszcze jednego zombiaka. Dobra. Pomijając, idź sobie stąd, zombiak. No tak, wystarczy go tam spychnę. Bo jakbyście nie wiedzieli, to zombiak właśnie się zapada i on nie płynie w górę. Ojoj. Ojoj. Naprawdę sytuacja nie wygląda dobrze i do tego tam jeszcze na dole ten. Tutaj jest jeszcze jeden, ojoj, biedny ja. Co ja teraz mam zrobić? Ja tak się wspinam znowu na górę. Czy to był pająk? Dobra, miałem zbity. Ja jestem uratowany na pewną chwilę. Chwilę, bo zaraz powiem. Mówiłem chwilę. Mówiłem chwilę, jest tylko chwila. Znowu do mnie ktoś łupie. Kogo? No.
Teraz się z siebie. Oni teraz siebie biją. Ej! Takie to mi się szkielety podobają. Teraz już się w siebie strzelają. No jak widzicie, już minęła noc, udało mi się jakoś przetrwać z tym szkieletem. I mamy krowę. Wreszcie znalazłem jakąś krówkę. Widzowie, to jest piękne. Dostałem krówkę, a z niej wołowinę. Wołowinę dostałem. A tak w ogóle to tam sobie teraz pójdę. Trzeba tam iść. A skórę jakąś dostałem? Nie, skórę nie dostałem. Szkoda. Ej, co to jest świnka morska? To jest świnka morska? Nie. Nie. Czekaj. Muszę się tam przyjrzeć. No nie, no to jest kapibara, ale czemu biała? To jest biała kapibara i wydaje odgłos jak chomik. To jest chomik. To jest chomik czy kapibara? No nie, ja się pogubiłem. To jest takie podobne do chomika, ale podobne. Dźwięki chomik. Ogólnie wygląd totalna kapibara. Totalna kapibara dla mnie. Dobra, tego muszę się wspiąć na ten szczyt i teraz muszę sobie zrobić crafting, którego jeszcze nie zrobiłem. O, ten słodki kotek. O, jaki słodziak. Jaki słodziacek, słodziutki. O, jest taki słodki, nie, jest taki słodziak. Ja go chcę mieć, tak bardzo chcę mieć tego słodziaka. Co ja mogę zrobić? No please. Jak ja mam, no tak, 4 skóry chcę i czekaj. I taki siano i surowa wołowina. Jedna surowa wołowina. Brakuje mi siana. A mam trzcinę cukrową, a brakuje mi siana i kości. Ech, siana i kości mi brakuje. O, taki słodki kotek. Dobra, ja się na razie zatrzymam w tym terenie, powiedzmy, i spróbuję odnaleźć trochę więcej skóry. Tam widziałem trochę więcej krów, więc idę tam. Totalnie tam idę. Teraz idę szukać krówek, żeby mieć więcej skóry, jeśli w ogóle mi wypadnie. O, dwie krówki chyba się właśnie zrespiły. Tak, jeśli nie mylę, się właśnie zrespiły. Dwie krowy.
A jedna krowa. Ach. Mam skórę? Tak, jedna skóra zrobiona. Potrzebne są mi jeszcze trzy. I teraz sobie zrobię fioletowy barwnik. Tak na oko. O. Tylko wołowinka? A nie, skórka też mi dało, skórka też mi dało. To ja idę po więcej. Jestem brutalem. Idę. Moim przeznaczeniem są krowy. A i widzowie. Jakby to... Chyba już to mówiłem na ostatnich odcinkach, ale dla przypomnienia, jak skaczesz, to bijesz więcej, zadajesz swoją łapką. I ogólnie więcej zadajesz wszystkim. O, to taki słodziak. Fajny. Ale brakuje mi nadal jednej skóry. Skóry mi nadal jednej brakuje. Jakaś krowa na ochotnika. O! Idealnie. Ciebie tutaj potrzebowałem. Okej. Okej. Mam to. Teraz sobie coś zjem. Okej. Idę tam. Idę. Dobra. Obróżka, obróżka. Jakąś obróżkę chcę zrobić. O, tam jest mój słodziak. Słodziak tam jest. Dobra, i to się robiło tak. Tak to się robiło. Kolor. Obrąza. Ja chcę barwnik. O. Chcę barwnik. Na wszelki wypadek sobie zrobię tego troszkę więcej. I teraz chcę to zabarwić. Chyba mi brakuje jednego kwiata. Bo chyba to się tak robiło, ale nie jestem pewny, widzowie. Nie jestem pewny, więc już sprawdzam, jak się barwiło te rzeczy.
To się chyba... Nie pamiętam. Ale mamy obróżkę. I już idę po tego kotka. Gdzie jest? O, mam cię. Mam go. Mam kotka. Mam tego słodziaka. Chodź. I teraz to jest mój kotek. Siada sobie i idzie. No chodź. No chodź. Ej, no chodź. Czemu nie idziesz? Mam ci dodać? Co ja mam go uleczyć? Ej, ale co ja mam z nim zrobić? Czemu on nie idzie za mną? Czemu? No i teraz to na serio. Czemu on za mną nie idzie? Tak w ogóle to gdzie moja trzcina cukrowa? Okej, tutaj. Ej, no chodź, kotek. Kotek za mną nie chodzi. To czekaj, może kogoś uderzę, to może pójdzie i go zacznie bić. O, chodzi. Chodzi! To tam chodzi, chyba dochodzi dopiero. Jeden to się ileś bloczków od niego, to on dochodzi. Okej. To teraz wiem, jak go poruszyć. Muszę być od niego daleko. Ja sobie do mnie przechodzi. Taki słodki słodziak. Ale widzowie, na tym słodziaku kończymy odcinek. Jeśli się wam podobało, to zostawcie subika i lajka. Dla tego kotka o tutaj. Dla tego naszego małego słodziaka. Nawet on to potwierdził. Dajcie subika i lajka. Ja was żegnam. Pa, pa.